W poprzednim odcinku zakończyliśmy naszą trasę na El-Jem, z którego praktycznie cały dzień, e, no i dość dużą część nocy jechaliśmy do Tatouine. I tak rozpoczynamy gwiezdnowojenny szlak podróżniczy.
Jesteśmy w miejscu przepięknym. Z drugiej strony tej góry jest Ksar Ouled Soltane. Tam jest Tatooine. I niedaleko jest też Ksar Hadada. Co znaczy, że jesteśmy w tych terenach, w których George Lucas kręcił Gwiezdne Wojny. Dokładniej e, Nową Nadzieję. Głównie tu Nowa Nadzieja się odbywała na Tatooine. Tatooine się nazywa tutaj miejscowość, która e, zainspirowała George'a Lucasa do przełożenia tej, że tak powiem, nazwy planety. No i ogólnie tu wszędzie w tych terenach odbywały się nagrania. E, I jest po prostu w cykę. Za chwilę się pakujemy, jedziemy tam tymi drogami. Jedziemy aż do samego Ksar Ouled Soltane. Gdzie jesteśmy, Andrzeju?
W Afryce. Na wysokiej górze, czterysta metrów nad poziomem morza.
I kogo pozdrawiasz?
Moich fanów.
Plan dnia jest dość napięty, mamy do zwiedzenia Ksar Ouled Soltane, Ksar Hadada, Chenini i musimy jeszcze dojechać przynajmniej w pół drogi do Ksar Ghilane.
Robercie, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy na planecie Tatooine oczywiście, w miasteczku Mos Espa. I tutaj mamy właśnie kwatery e, niewolników. To jest rówieśniczka Anakina Skywalkera. Nie wiem, czy poczęta przez moc, czy przez kogo.
Robercie, jaką, jakim charakterem z Gwiezdnych Wojen odnalazłbyś się najbardziej w uniwersum?
Ja myślę, że jestem albo Obi-Wanem, albo Qui-Gon Jinnem.
Tego dnia odwiedzamy kilka planów filmowych z Gwiezdnych Wojen.
Dojechaliśmy do Ksar Hadada.
W tym miejscu na pewno wielu fanów Gwiezdnych Wojen zaciekawi fakt, że można e, zostać w hotelu gwiezdnowojennym i spędzić noc praktycznie na planie filmowym Mrocznego Widma.
Jesteśmy w Ksar Hadada, gdzie w dziewięćdziesiątym siódmym roku George, George Lucas kręcił zdjęcia z wioski niewolników do Mrocznego Widma.
To my idziemy teraz za tobą, jako za głównym fanem. Znasz tu pewnie każdą alejkę.
Bywałem tu wielokrotnie.
Ksar Hadada, tutaj kręcono Mroczne Widmo. I tutaj idzie Paulinka. <laughs> Przede mną Ania. Ale tu fajnie w ogóle ten meczet wygląda.
To ten ksar służył jako strych dla mieszkańców rozsianych niegdyś po wsi. To nie wiem, czy to był spichlerz też?
O.
To też były spichlerze, dokładnie.
Możliwe, no. Andrzeju, kogo pozdrawiasz?
Pozdrawiam moich fanów.
<laughs> Nie sądziłem, że będzie mi dane być w takich miejscach na świecie. <laughs> Jak co prawda jestem ogromnym fanem Gwiezdnych Wojen, ale nie aż tak, nie aż tak ogromnym, że może i musiał tak specjalnie tu jechać, ale mega, mega fajnie. Gwiezdny komornik! <laughs> No. Stąd jest niezły widok.
Na końcu zwiedzamy przepiękne Chenini ulokowane w górach z niesamowitymi widokami. A jest to stary, zrujnowany ksar, czyli ufortyfikowany spichlerz, jak wiele miast w Tunezji. Chenini wywarło na mnie bardzo, bardzo pozytywne wrażenie.
Chenini. Najwyższy możliwy punkt w Chenini.
Po wszystkich odwiedzinach kulturalnych kierujemy się w stronę pustki. W Tunezji wszystkie pustkowia są pozbawione całkowicie internetu, nie ma w ogóle zasięgu, więc jeżeli gdzieś się zgubimy, to musimy sobie radzić na własną rękę. Kierujemy się też w stronę naszego terenowego planu, czyli w stronę pustyni, Parku Narodowego Dżebil, a także z popularnego Ksar Ghilane. Nie dojeżdżamy tego dnia do Ksar Ghilane, gdyż napotykamy przepiękną oazę niedługo przed zachodem słońca i tak naprawdę postanawiamy, że rozpoczynamy pierwszą imprezę integracyjną tego wyjazdu, a ja w międzyczasie zrzucam mojego K T M Six Daysa i w zasadzie chyba realizuję jedno z największych marzeń mojego życia, czyli jeżdżenie na motorze po pustyni, w ogóle po Afryce. Trafiam też na przepiękny zachód słońca.
Uhuhu! Trzęsę się cały, bo trochę tu się mordowałem z podjazdem do góry. Jest taki widok. Wpadłem tutaj K T M-ikiem. Naprawdę było ciężko, <laughs> bo są tu straszne kamienie, a ja tych kamieni nienawidzę. I taki widok. trzysta sześćdziesiąt stopni. Taki widok. To jest po prostu spełnione marzenie numer jeden. Po pierwsze, być w miejscu, gdzie te wszystkie Star Warsy powstawały, te wszystkie oczywiście z Tatooine, bo to wszędzie, cały czas wszędzie po tych pustkowiach było kręcone. Po drugie, przy okazji całkowicie nieplanowanie być tu motorem. No i w ogóle tam, już, gdzie, gdzie to jest? O, tam. Tam, dokładnie tam, o tam. Nie, sorry, tam, kurde. Tam za tym cypelkiem, tu, tam dokładnie są kampery. Tam. Po prostu mistrzostwo świata. Dziękuję. Dziękuję losu, <laughs> że tak powiem, panu i komukolwiek. <laughs> Dzięki komu tu jestem. Uff. Not easy. <laughs> Tu jest nasza miejscówka dzisiaj na noc. O matko. Jest mantra. Są autobusy. <laughs> Ale kurwa sztos. Nie no, to już jest petarda.
Dzień dobry. Piękny, piękny poranek. Impreza była dość, dość długa i intensywna.
Wrócił tutaj. My cię, Robercie, zapraszamy.
Także podejrzewam, że dziś wyjedziemy trochę później. <laughs> W drogę. Trzeba odparować. No i co? Piotrek już się obudził. Słyszałem, że pyszną kawę serwujesz.
Oczywiście.
<laughs>
Nasz konwój składa się finalnie z sześciu samochodów, trzy z nich to Adventure Vany, a reszta jest mocno doposażona przez graty Adventure Vana. Ten dzień to także dzień pierwszej ofiary wyjazdu. A niefortunnie podczas manewrowania w terenie Roland, otwierając drzwi, teoretycznie wypada z samochodu, spada na stopę e, dość niekomfortowo i skręca sobie kostkę. A my oczywiście e, w ferworze pomagania jemu także kręcimy to wszystko i próbujemy chociaż z dobrym humorem załatać sytuację.
Powoli, bardzo powoli, Roland. Do przodu. Cały czas do przodu. Jeszcze, jeszcze. Powoli. Jedy, w lewo skręć trochę. Powoli, powoli, sto, powoli, bardzo powoli. Prosto koła. Prosto koła, bo tu jest dziura. Nawet w prawo trochę. Powoli.
Niemniej jednak lisa pustyni niełatwo jest uszkodzić i tak Roland cały dzień ciśnie za nami równo po terenie. Ksar Ghilane jest wioską, która jest ulokowana przy samej Saharze i w zasadzie jest taką mekką offroadową. W tym miejscu można wynająć przewodnika pustynnego a, i pojechać z nim do samego parku Dżebil. Wymogiem podróży po pustyni jest zabranie ze sobą odpowiedniego przewodnika, który po prostu dba o nasze bezpieczeństwo i o to, żebyśmy się nie zgubili. Kiedy oczekujemy na przyjazd przewodnika, ja znowu zrzucam motor i udaję się wprost na piaski Sahary.
Tak to wygląda. Sahara, pustka, cisza i prażący, prażące słońce. Pół godziny na piachu naprawdę potrafi uff, mocno zmęczyć. Mocno. Jeszcze nie zakładałem opony, co prawda, docelowej, ale już mamy o, pierwszy scratch <laughs> i jadę zakładać gumę. Jadę zmieniać koło, zobaczymy, jak to się będzie działo teraz. Woo! <laughs>
Stacja benzynowa. Tankujemy.
Przed wyjazdem odwiedzamy jedyną stację benzynową, w której paliwo nalewane jest przez szmatę z beczek.
Oj!
Wiele osób instaluje dodatkowe filtry na takie wyjazdy, boi się takiego paliwa i my też się tego baliśmy, niemniej jednak nie mieliśmy innego wyboru. Wszystkie samochody zostały zatankowane tak zwanym mazupem, czyli paliwem do napędzania promów i statków, a i w zasadzie wszystkie samochody dojechały, nie mieliśmy z tym żadnego problemu, a żaden z nas w zasadzie nie miał dodatkowych filtrów i specjalistycznych technologii, także samochody okazało się, że sprawdzają się pomimo słabego paliwa bardzo dobrze. I tak przed samym zachodem słońca wyjeżdżamy na pustynię, która po prostu oszałamia. Nie wiem, co ma pustynia w sobie, ale za każdym jednym razem robi na mnie niesamowite wrażenie. Wręcz zakochuję się w niej coraz bardziej, im, <laughs> im dalej jedziemy, im częściej nasze koła dotykają piasku. I tak od czasów Maroka każdego roku marzę, marzę o kolejnym wyjeździe w piasek. Znajdujemy miejsce na kemping i musimy dokończyć żywot Briana.
Dzień dobry. Taka sytuacja. Jest Witold Cieflik. No jest Andrzej, który rozpoczyna sesję. Andrzeju, powiedz coś do kamery.
Oczywiście, że pozdrawiam moich fanów wszystkich.
Czy cieszysz się, że czynisz sesję w takich okolicznościach?
Oczywiście, że się cieszę w pięknych, piaszczystych okolicznościach.
Przyrody wysokogórskiej.
<laughs> Dokładnie tak.
<laughs> Niskopiennej.
Dla nas ten wyjazd to nie tylko przyjemność. Po pierwsze, jesteśmy jego organizatorami, więc spoczywa na nas duża odpowiedzialność, ale po drugie, razem z architektem kadru rozpoczynamy na następny dzień o poranku sesję zdjęciową Mastera, którego zbudowaliśmy właśnie przed samym wyjazdem do Tunezji.
Jak widzicie, film będzie dość amatorsko nakręcony, gdyż nie ma ze mną dzisiaj ekipy filmowej. Tam odbywa się e, sesja zdjęciowa Mastera, który po prostu spisuje się w tych terenach fenomenalnie. Wiozę na haku motocykl. O, tu. Wiozę na, na haku K T M-a, e, Six Daysa, który waży sto kilo. Do niego uchwyt dodatkowy dwadzieścia. E, I po prostu poradziliśmy sobie z wszystkimi tutaj piaskami, które widzicie dookoła. E, dziś jeszcze zrobimy powtórkę. Wczoraj wieczorem, jak już było ciemno, to przejechaliśmy całą tą tutaj grań. Gdzie jest auto? Tu. Tu dookoła, tu, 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 tu i tam na dół. Także wczoraj to wykonaliśmy. No powiem szczerze, że Master w terenie sprawuje się po prostu wyśmienicie, tak? Blokada mostu centralna, e, blokada tylnia, ten i ten reduktorek, wszystko razem jest tak ładnie e, zgrane, tak fajnie ze sobą współgra, że jesteśmy w stanie wjechać w naprawdę wiele różnych miejsc i już w takie tereny, w jakich tu jesteśmy, w których tutaj o stoję w tej chwili, tamte samochody już praktycznie nie wjadą. Jest tam oczywiście jeden permanentny Oberegner cztery na cztery i Mantra, więc one raczej by sobie z tym poradziły, choć Mantra jest bardzo ciężka. Ale ten na niskim dachu Sprinterek bez problemu, bez problemu by przez te wszystkie tutaj piaski przejechał, dlatego że ma trzy blokady i pewnie dzisiaj będzie jeździł. My wstaliśmy bardzo wcześnie rano, jest szósta trzydzieści, robimy fotki i obczajamy sobie tutaj, ja obczajam sobie tutaj trasy, bo będziemy tutaj zaraz jeszcze robić taką akcję, że gdzieś tam motorem będę latał koło tego samochodu. No i będzie generalnie <laughs> generalnie będzie e, mocno. I co, nie da się? Wszystko się da. Tak właśnie Master jeździ e, na piasku. Takie ma właśnie właściwości terenowe. Wystarczy spuścić ciśnienie do jednego bara i mamy samochód, który jeździ po Saharze. Chodź z nami już.
Jesteśmy dość mocno dopakowani, jak już mówiłem. Motocykl, sto dwadzieścia litrów wody, w zasadzie to sto czterdzieści. dziesięć litrów paliwa do motocykla. W motocyklu kolejne siedem. A naszych gratów, jedzenia i tak dalej. A jestem wręcz pewien, że przekroczyliśmy D M C. Natomiast e, w tych krajach, e, tutaj Tunezja, Maroko i tak dalej, afrykańskich, nikt nie waży samochodów, więc sobie pozwoliliśmy na to. Przez Europę przejechaliśmy tak na limicie, na spuszczonej wodzie. No bo tak jak mówię, motor i uchwyt i tak dalej to jest sto pięćdziesiąt kilo wagi razem z paliwem. Więc nie ma co się oszukiwać. Trochę to waży, cztery osoby. E, jedzenia i tak dalej na e, dwa tygodnie. E, dlaczego jedzenia? E, dlatego, że e, generalnie jedzenie tu jest wyśmienite, ale nie zawsze. Naprawdę nie zawsze można tutaj trafić na dobre żarcie. I tak czasami po prostu e, można się sparzyć, więc dobrze mieć jakieś swoje przekąski, jakieś swoje takie różne e, rzeczy, które, które się ze sobą zabiera. Spalanie, nie wiem czy wspominałem, ale wyszło nam na poziomie trzynastu litrów, gdzie autostradowa prędkość była sto dwadzieścia sto trzydzieści, czyli naprawdę jest fajnie. Tutaj na pustyni, na piaskach podejrzewam, że to będzie z szesnaście siedemnaście, no ale nie ukrywajmy, mamy tutaj bardzo, e, bardzo, bardzo ciężkie warunki dla takiego samochodu, bo jakby ten piasek tak naprawdę generuje niesamowity opór. No i co? I generalnie Masterek to jest wersja Grand Tourer, czyli środek już znany i ten właśnie, ten model tutaj, ten egzemplarz jest do sprzedania. I gwarantuję, że nie jest dojechany. <laughs> Jeździmy nim bardzo tutaj e, spokojnie, bardzo delikatnie. Po przyjeździe do Polski e, będzie sprawdzony cały mechanika, zostaną wymienione wszystkie płyny, filtry i tak dalej. No i będzie do wzięcia od ręki. Tym Masterkiem byliśmy też w Poznaniu. No jak widzieliście, Master w piasku, czyli w najcięższym tak naprawdę terenie dla takiego samochodu, radzi sobie wręcz fenomenalnie. Wszędzie tam, gdzie jedzie motorem, wszędzie wjechał, wszędzie zjechał. Proszę, z tej góry zjechaliśmy tutaj. Najpierw na nią wjechaliśmy. Uff, zmęczony jestem, bo motor to mnie wyssał. Naprawdę jazda po piachu na motorze to jest masakra. Teraz jadę jeszcze na widoczek. Jeszcze jakieś piętnaście minut.
Dzień dobry! Woo! Wschód słońca na Saharze! Dzień trzeci. Tak wygląda kemp. Jesteśmy w drodze do Timbein. Pośrodku nikąd. <laughs> Tam jest nasz przewodnik. Tam jest Robertas, szuka zasięgu. No i tak to w takich okolicznościach dzisiaj śpimy. Spaliśmy. Już jest rano, jesteśmy już też po sesji zdjęciowej. Jak widać, o, zaraz przybliżę. To są ślady Mastera. Dokładnie tu po lewej. To są ślady Mastera. I dalej jedziemy za śladami Mastera. I tam są ślady Mastera i Motura. Moturem poleciałem tam do samej góry, a Masterem pojeździłem po tych wydmach. Także naprawdę Master robi robotę niesamowitą w terenie.
Sesja zdjęciowa rozpoczyna się o samiusieńkim e, świcie, także w momencie, kiedy ją kończymy i my już jesteśmy zmęczeni i wybawieni, reszta się budzi, zbiera się na śniadanie i po wszystkim ruszamy w stronę Timbain. I tutaj niestety dochodzi do bardzo nieprzyjemnego głosu, huku i postoju.